E, jadą misie z Piwnicznej Zdroju? To ja wam pokażę. Jadą, jadą misie i uwaga, podskoczymy. Hop, hop i teraz tra-la-la. Śmieją im się pysie i klaszczemy. Ha, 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 ha. I teraz wszystkie dzieci wstaną. Wstaną, tak, i pokażemy to samo. Wstajemy my się tutaj, misie. Ile jest dzisiaj, jaka, ile macie w grupie dzieciaków? Dobra. Uwaga, uwaga. W takim razie jadą, jadą misie i do góry. Hop, hop, tralala. Śmieją im się pysie, klaszczemy. Ha, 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 ha. Tak, misie się śmieją, ha, ha, ha. A tak, ha, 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 to się muchy śmieją. Uwaga, kiedy będzie refren, to staj, będziemy tak stać, klaskać i, i podskakiwać. Dobrze? Nie trzymamy się za rączki. Proszę bardzo, tworzymy kółeczko z dziewczynkami. No, chodźcie tutaj do... Za, e, między dzieciaczki. Tak, pięknie. Tu, dobra. Uwaga, zaczynamy w prawą stronę. Wstajemy, nie trzymamy się i jadą, jadą, wstajemy. Hop, hop, tralala, śmieją im się, pysie głośno. Jeszcze raz. Jadą, jadą, misie, hop, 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 tralala, śmieją im się, pysie głośno. I w prawo. A my robimy takie
Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru.
I uwaga! Jadą, jadą misie, hop, hop, tralala, śmieją im się i głośno. Teraz jadą, jadą misie w górę, hop, hop, tralala, śmieją im się pysie i głośno. I siadamy.
A misiowa jak może, prędko szuka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi.
I jadą, jadą, wstajemy! Hop, hop, tralala, śmieją im się i głośno. Jeszcze raz. Jadą, jadą misie w górę. Hop, hop, tralala, śmieją im się, klaszczymy. I do środka.
Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść. Zjadły misie plastrów sześć i wołają jeszcze jeść.
Jadą, jadą misie w górę. Hop, Hop, tralala, śmieją im się pysie i klaszczymy. Jeszcze raz. Jadą, jadą misie w górę. Hop, hop, tralala, śmieją im się pysie. Ha, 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 ha.
Przyjechały do lasu,
Narobiły
hałasu. Przyjechały do boru,
narobiły rumoru. Jadą, jadą w górę. Hop, hop, tralala, śmieją im się, klaszczymy.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Wszyscy. Ha, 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 ha. Jeszcze raz. Ha, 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 ha. No i w górę rączki i baju, baju, baj.